Anna! Stój! Twoi ludzie zostali pokonani. Twój brat nie żyje.
Nie!
Wszystko, co przyniosła trójca, to śmierć. I tylko to przyniesie. Poddaj się.
Poświęciłam wszystko. Ani myślę oddawać tego trójcy. Co z twoim ojcem? Przez ciebie na zawsze zostanie pośmiewiskiem historii. Jak możesz się poddać, gdy jesteś tak blisko?
Jestem gotowa się poświęcić. Nie pozwolę ci go zabrać.
Pomyśl o milionach ludzi, którzy cierpią i umierają. Możemy ich uratować. Możemy zmienić świat. Razem.
Koszt jest zbyt wysoki, Anna. Nie dane jest nam żyć wiecznie. Śmierć jest częścią życia.
Łatwo ci mówić. To nie ty umierasz.
Tu nie chodzi o ciebie. Gra toczy się o losy ludzkości. Nasze człowieczeństwo.
Nadchodzą! Jesteśmy otoczeni!
Jacob, uważaj!
Źródło nie może dostać się w ręce ludzkości.
To twoja szansa, Laro. Tak wiele obie zrobiłyśmy. Kolejny Croft nie musi za to umierać.
Jestem gotowa.
Ale ja nie. Proszę, umieram. To moja jedyna nadzieja.
Anna, nie!
Nie!
W porządku.
Przepraszam.
Jacob, trzymaj się!
Przeżyłem już wystarczająco.
Wiedziałeś, że je zniszczę.
Jesteś jedną z najbardziej niezwykłych osób, jakie w życiu spotkałem. A mój koniec w końcu nadszedł.
Przykro mi. Chciałam tylko coś zmienić.
Już zmieniłaś. Już zmieniłaś.
Najdroższa Laro. Mój ojciec przewracałby się w grobie, gdyby wiedział, ile wstydu przyniosłem naszemu nazwisku. Croft. Czy to coś znaczy? Mam nadzieję, że kiedyś ty odegrasz ważną rolę na tym świecie. Pamiętaj, że o wyjątkowości decydują nasze dokonania, a nie urodzenie.
Zniszczenie źródła było słuszne.
Czuję, że go zawiodłam.
On postąpiłby tak samo. Chodź. Musisz złapać samolot.
Słuchałam ostatniego nagrania mojego ojca tysiące razy, ale teraz poczułam, jakbym usłyszała jego słowa po raz pierwszy. Nieważne, jakich wyborów dokonałby on sam. Ja muszę znaleźć własną drogę. Mit o Kitieżu okazał się prawdą. Są tam tajemnice, które mogą zmienić świat. Muszę je odnaleźć. Nie dla mojego ojca, ani dla nikogo innego. Chcę coś zmienić. Obym miała rację.